W dzisiejszym programie poznamy żołnierzy rezerwy, którzy zostali oficerami. W Warszawie w Dniu Flagi odbyła się ich uroczysta promocja. W Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych w Drawsku Pomorskim zorganizowano Dzień Otwartych Koszar. Żołnierze z Polski i trzech krajów sojuszniczych NATO zaprezentowali sprzęt, który wykorzystują na odbywających się obecnie ćwiczeniach na poligonie drawskim. Na pomoc ofiarom tragicznego trzęsienia ziemi w Nepalu ruszyła pomoc z Polski. W tym tygodniu wrócił zespół strażaków oraz wojskowe samoloty transportowe, którymi dostarczono pomoc. W cyklu Wojskowe ABC E jak Eskadra.